Darcie pierza, potocznie zwane pierzawką, to piękna staropolska tradycja kultywująca przede wszystkim sąsiedzką pomoc i integrację. Niestety, gdyby nie impreza organizowana w Rzeczycy, ten obyczaj już dawno odszedłby w zapomnienie.
Czy długo się pani zajmuje darciem pierza?
W dzieciństwie schodziły się kobiety, darły i dlatego my żeśmy też darły, ale teraz to raczej nie.
Czy ma pani jakąś specjalną technikę?
Nie.
Ja próbuję się dowiedzieć, jaka technika darcia pierza jest najlepsza.
Nie wiem. Szybko robię to w miarę, ale nie wiem, jaka jest technika, bo dawno, bardzo dawno nie darłam pierza, także staram się to jak najszybciej robić i dokładnie, żeby supółki od, oddzielać od pierza.
No kochana, teraz to tak zaginęło, bo kiedyś jak ja byłam tego, to się chodziło pierzawki, to co sobota były pierzawki na wsiach. Coś darło się do godziny czwartej rano, czy nawet piątej. Chłopaki potem przychodziły, nie mówię, to nawet te y, ptaszki rzucały, wróble nam rzucały do, do tego, żeby pierze do tego, no. Ale to było wesoło, a teraz no to ja mówię, pierzawki na wsi zaginęły, to tylko teraz co tutaj jest w Rzeczycy taka już, a tak to już na wsiach nie ma.
Darcie pierza to niełatwe zadanie i mogłam się o tym przekonać na własnej skórze.
Nie umiem tego urwać, naprawdę, to nie jest tak łatwo złapać.
Dla pań z większym doświadczeniem niż moje, darcie pierza również nie było najłatwiejszym zadaniem.
No muszę przyznać, że troszeczkę kiepsko się drą, bo w sumie takie piórko to jak e, powinno się rwać całą długością, prawda? Ale, ale, jest, ale jest dobrze, no. Najważniejsze, że żeby e, nowy obywatel, który się pojawi, miał na czym spać.
Na pierzawkę przyjechali goście z całej Polski.
Nie jestem pierwszy raz, jestem kolejny raz. Dzisiaj praktycznie rozpoczynamy kolejną dziesiątkę, jedenasta, takie, jedenaste takie spotkanie, ale powiat tomaszowski słynie, powiedziałabym, z różnych inicjatyw.
Każda gmina powiatu tomaszowskiego wyspecjalizowała się w innej dziedzinie. Gotowanie, robienie pięknych palm wielkanocnych, produkcja miodu. Rzeczyca słynie z pierzawki.
Co trzeba zrobić, żeby zorganizować tak wspaniałą imprezę?
Przede wszystkim trzeba mie- mieszkać w gminie Rzeczyca, która ma wielkie tradycje w kultywowaniu obyczajowości naszej wiejskiej. I tak jak cyfra sama mówi, od jedenastu lat organizujemy pierzawki, przy czym pierwsze trzy były w obrębie własnej gminy na bazie naszych kobiet wiejskich, ale potem uznaliśmy, że dlaczego nie spróbować wyjść poza gminę i to poszło błyskawicznie.
Po wielogodzinnej, zaciętej rywalizacji przyszedł czas na ważenie wydartego pierza.
Wygrały panie z koła gospodyń wiejskich z gminy Inowłódz.
Jest to nasza tradycja i my na naszej wsi, to znaczy późną jesienią, już y, po Wszystkich Świętych, schodzimy się do niektórych gospodyń, którzy, które jeszcze drą pierze dla swoich wnuków, dla swoich córek. I naprawdę dla nas to jest taka wielka integracja.
Integracja trwała do białego rana.
Dobrze, że dzięki takim imprezom jak ta w Rzeczycy tradycja pierzawki nigdy nie zaginie. Marta Bartkowska, Agro Flash.